Społeczność romska jako jedyna mniejszość w Polsce ma największe problemy z sytuacją społeczną i socjalną, która w znaczny sposób odbiega od sytuacji ogółu społeczeństwa. Większość problemów to bezrobocie, ubóstwo, wykluczenie społeczne, a także analfabetyzm wśród dzieci. Program na rzecz społeczności romskiej ma poprawić sytuację bytową Romów.
Jesteśmy uczestnikami programu na rzecz społeczności romskiej, ogólnopolskiego wieloletniego programu. Są to zadania, które realizowane z zakresu przeróżnych, przeróżnej tematyki. Są to poprawa sytuacji bytowej, edukacja dzieci i dorosłych, podtrzymania narodowości tożsamowej.
Na spotkanie zaproszone zostały stowarzyszenia z całego województwa. Spotkanie uświetnił koncert zespołów z Choszczna.
Jest nas trzynaście osób, razem wszystkich. No, zespół już trwa ponad siedem lat. Uczestniczymy w różnych konkursach, jeździmy w różnych festiwalach. Mieliśmy też wyjazd w Czechach na takie miasto jak Wysokie Myto. Też tam uczestniczyliśmy w dużym takim festiwalu romskim.
Z programu na rzecz społeczności romskiej w Polsce korzystają właściwie wszystkie stowarzyszenia. Program ma pomagać Romom w całej Polsce.
Dzisiaj spotkaliśmy się w tym miłym gronie po to, żeby omawiać informacje na temat przedkładania wniosków z programu romskiego na rok dwa tysiące trzynasty. Przy okazji chcemy podsumować rok dwa tysiące jedenasty i mówić o problemach w tym bieżącym dwa tysiące dwunastym roku.
Po recitalu odbyło się spotkanie wszystkich stowarzyszeń z regionu. Rozmawiali o swoich problemach i osiągnięciach. W Szczecinie Stowarzyszenie Jankesi pomaga czterdziestu rodzinom romskim.
Takich zadań i problemów na tą chwilę, z którym ja się będę starał uporać, to na pewno jest no, edukacja ta kulturalna, czyli, czyli praca w zespołach, coś, co tak naprawdę tworzy kulturę Romów, a no, po prostu nie, nie chcę tutaj w jakiś sposób wracać do historii, ale nie udało się, nie, uda, nie udawało się co roku zdobywać wystarczającej ilości środków, żeby, żeby taki zespół, zespoły, czy taneczne, czy, czy też muzyczne utrzymywać.
Z roku na rok stowarzyszenia coraz lepiej wykorzystują możliwości, jakie płyną z programu na rzecz społeczności romskiej. Jeszcze w dwa tysiące czwartym roku wpłynął tylko jeden wniosek, trzy lata później było ich już siedemdziesiąt cztery.